Witajcie moi drodzy ludkowie, ja jestem Wzdychacz, a dzisiaj porozmawiamy o spełnianiu bądź niespełnianiu czyichś oczekiwań wobec nas. Tutaj zacznę od wprowadzenia w związku ze mną. Ja byłem osobą, która bardzo długo nie mogła się zdecydować, czy chce spełniać oczekiwania czyjeś, różnych ludzi, czy chce spełniać swoje oczekiwania względem mnie. I w związku z tym przez, przez długi czas y, wahałem się, jak postępować, co robić i dlaczego robić. No, tutaj wracamy do tego, że wiele szans przeszło mi koło nosa z tego powodu, ale to nie o tym film. Y, Nie dam wam recepty, tak? Co powinniście zrobić, a czego robić nie powinniście. Natomiast zawsze jakieś oczekiwania ze strony społeczeństwa, rodziców, znajomych, znajomych to jest społeczeństwo, ale takie mniejsze, zawsze jakieś oczekiwania będą wobec was. Tak słynne skończ szkołę, skończyłeś szkołę, idź na studia, zdałeś studia, znajdź pracę, znalazłeś pracę, załóż rodzinę, tak? No cóż, niestety. I jak to jest z tym spełnianiem oczekiwań? Ano działa to jak większość rzeczy dwustronnie. Mianowicie z jednej strony ludzie, którzy od nas czegoś oczekują, znaczy, że im na nas zależy, tak? Rodzice, pracodawcy, żebyśmy dobrze pracowali i tak dalej. Natomiast yy, jakby oni za nas życia nie przeżyją. Tak, wiem, że gadam jak staruch. Yy, I tutaj zaraz ktoś powie, że powinniśmy być dla nich dobrzy, bo oni nie będą wiecznie żyli i tak dalej. Nie, moi drodzy, nie do tego zmierzam. Zmierzam do tego, że y, spełnianie oczekiwań innych cały czas jest negatywne pod tym kątem, y, że w pewnym momencie ci inni się w ten czy inny sposób y, skończą. Czy to zakończy nasza znajomość z nimi, czy no, jak to ludzie mają w zwyczaju, kiedyś sobie umrą, tak trzeba to powiedzieć wprost. I wtedy, jeżeli spełniamy, spełnialiśmy tylko ich oczekiwania, to zostajemy z taką pustką, że co dalej? Nie ma już komu imponować, dla kogo czegoś robić. Tak, także to jest bardzo poważny minus robienia czegoś, czy spełniania właśnie czyichś oczekiwań.
Swoją, swoją drogą z oczekiwaniami tutaj jest taka sprawa, że jest jeden tekst, którego ja po prostu nie znoszę, a był stosowany wobec mnie na pewnym etapie życia dość często, mianowicie jako mężczyzna powinieneś. I naprawdę nie było nic bardziej demotywującego i bardziej e, wywołującego to, że czegoś właśnie nie zrobię, niż to, że jako mężczyzna powinienem, tak? Zresztą do tego też zaraz przejdziemy, do powinności. No i powiedzmy, że nie mogę powiedzieć, że przez całe życie wiedziałem, co powinienem robić jako chłopak, mężczyzna i tak dalej. Nie. Nikt z nas nie wie. Nikt z nas nie rodzi się z drogowskazami, że będziesz robił tak, tak i tak, nie? Zresztą też wszystko zależy od sytuacji, w której w pewnej sytuacji zrobimy daną rzecz, a w pewnej nie zrobimy, bo nie będzie ku temu wystarczających powodów. Tak czy siak powiedzenie, że coś powinniśmy, to jak prawdopodobnie u większości, tak jak w moim przypadku, wywoła efekt dokładnie odwrotny, że stwierdzimy, że nie powinniśmy. Tak, czyli o, jakby niekoniecznie słuchajcie ludzi, którzy wam mówią, że jako ktoś powinniście. Yy, oni w większości chcą dla was dobrze, ale równocześnie chc- yy, znowu stawiają oczekiwania, tak? Yy, które teoretycznie musimy spełnić, nie, nie musimy. Yy, tak od razu mówię. Yy, I jeżeli będziemy się tym za bardzo przejmować, to no nie skończy to dla nas dobrze, tak? Ostatnio miałem taką sytuację, yy, że pewna dość bliska osoba powiedziała mi, hmm, wiesz, ale tak swoją drogą, to ty jesteś w tym samym wieku, w którym był twój ojciec, jak się żenił. A ja stwierdziłem, aha, i co z tego? Tak, czyli znowu, po, poniekąd ta osoba wyraziła swoje oczekiwania, że no, fajnie by było, żebyś już zaczął coś robić w tym kierunku, skoro y, masz pracę, niedługo wrócisz na studia, tak żebyś studiował, to pora się ustatkować. Przyjąłem to, tak jak powiedziałem, aha, bo jak miałem przyjąć? W obecny, na ten czas, tak jak tu siedzę i do was mówię, y, raczej już nie staram się jakoś wybitnie spełniać y, czyichś oczekiwań. Oczywiście, inna sytuacja jest w przypadku pracodawcy, który mówi mi, masz zrobić to, to i to i ja mam to zrobić, bo inaczej y, albo nie będzie pieniędzy, albo mnie wyrzuci. A inna y, sytuacja jest w przypadku osób znajomych, bliskich, które twierdzą, że wiedzą, co ja powinienem zrobić i co jest dla mnie dobre.
Też tak macie? Podejrzewam, że dość często. Może zapraszam do komentarzy, bardzo chętnie po, poczytam, jakie wy macie doświadczenia z tym, że ktoś ma wobec was jakieś oczekiwania, które niekoniecznie możecie i chcecie spełnić. Tak, o... Tak więc przechodząc już niejako do konkluzji, podsumowania tego filmu, e, zwracajcie uwagę na to, co inni mówią, że powinniście. Wyciągajcie z tego jakieś lekcje, natomiast nie kierujcie się tym ślepo i też w jakimś stopniu, dopóki nie zagrażacie innym, nie róbcie krzywdy innym, spełniajcie swoje oczekiwania, oczekiwania wobec siebie, bo niespodzianka, to wy będziecie żyć ze sobą przez całe wasze życie. To było najbardziej dziwne zdanie, jakie najdziwniejsze zdanie, jakie powiedziałem ostatnio. E, I bierzcie za podjęte decyzje dotyczące odpowiedzialności, po, powinności, odpowiedzialności, yy, o właśnie konsekwencje, tak? Przyjmujcie kon- konsekwencje jakby z podniesioną głową, że to była wasza, wasza decyzja. I, ale równocześnie, jeżeli zdecydujecie się iść w tę stronę, którą wskazał wam ktoś, czyli spełnić jego oczekiwania, no to tutaj należy sobie zadać pytanie, czy jakieś negatywy wynikające z tego są winą tego, kto oczekiwał od was, czy waszej decyzji o tym, że się do tego dostosujecie, tak? Tutaj taki rzucę frazesem, tak, raz na kilka materiałów można, że to jest wasze życie i ani szef, ani matka, ani przyjaciółka, ani nawet ja, niespodzianka, nie przeżyjemy tego za was. Wasze decyzje i wasze też konsekwencje. Jak coś zrobicie dobrze, będzie wam dobrze zrobione, tak idąc trochę biblijnie. A jak coś zepsujecie, to będzie wam zepsute. I to na bardzo długo, podejrzewam, albo na stałe. Więc, tak jak mówię, nie dążymy do na siłę spełniania oczekiwań innych. Jeżeli nie robimy nikomu krzywdy, jak najbardziej spełniamy swoje oczekiwania, bo jednak własna wartość w swoich oczach jest bardzo ważna. I staramy się żyć tak, żeby nie żałować jakichś właśnie przepuszczonych szans, bo ro- robiliśmy to czy to, tak? Yy, tutaj taki mały segmencik reklamowy. Jeżeli filmik się podobał, to zostawcie lajka, zostawcie suba, tak żeby najlepiej z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco, jeżeli chcecie być na bieżąco, bo to, no cóż, też wasza decyzja. I do zobaczenia w następnym filmiku. Trzymajcie się.